Ja teraz ja muszę się was bać, naprawdę. W sumie dobrze, że jesteśmy razem w Plutonie, bo jakbyśmy nie byli, no to bym miał przerąbane od was.
Aha, dwie.
Bój się każdego dnia, bo nigdy nie wiesz, kiedy jaszczurka wyjdzie ci z
Trzy arty. Polecam Matchmaker w World of Tanks. Bardzo przydatne. Bardzo przydatna klasa. Szczególnie w ilości trzy.
<laughs> Co tam? Co się dzieje?
Jadę do miasta, nie będę... Nie będę się denerwował.
Troszeczkę się młyn zrobił na kanale.
Tak trochę.
No i to.
I wieża jakaś nie wiadomo czego.
To jest RAM. Bring the...
Wiecie, co mi się podoba w tym czołgu? Tyłek.
No bo to jest Shermana.
Tyłek nawet spoko. Zresztą to nie jest kanał o ocenianiu tyłków czołgów.
Tyłków. Ale względy wizualne też mają duże znaczenie.
On jest taki, no okrągły, jakby za dużo zjadł po wczorajszej nocy.
Ma dużo krągłości.
No taki puszysty jest, o, można tak powiedzieć.
O.
Trochę tak jak multi na przykład, o.
<laughs> New Multi RAM dwa.
No. <laughs> O nie! O nie.
<laughs>
<laughs>
Jak on to zobaczy, jak my go porównujemy do Rama dwójki.
Nie multi RAM dwa K. Lepiej.
No RAM dwa, no RAM dwa wystarczy.
Masz te trzy czwórkę. Masz te trzy czwórkę.
Wiem, widzę. Tylko celność tego działa, to jest problem.
Mm, no właśnie widzimy.
No i trafiłem we wrak oczywiście. Ostatni